Dzisiaj powiem, dzisiaj przywitam się oficjalnie, witajcie. Ponieważ pewnym osobom nie pasuje, gdy mówię witajcie kochani. Wielu osobom też nie pasuje, że, że się uzewnętrzniam. Ja nie robię tego dlatego, żeby, że mam parcie na szkło albo że chcę być jakimś chrześcijańskim celebrytą. Nie mam nic, nie mam nic do chrześcijańskich celebrytów, ale absolutnie nie chcę być żadnym mężusiem Bożym. Więc od tego, chcę się od tego trzymać jak najdalej. Robię to, bo jestem posłuszny. I nie w takim sensie, jak to jest zrozumiane w kościołach, że my musimy być posłuszni, bo Bóg wtedy z nami jest, a jak nie jesteśmy posłuszni, to nas opuszcza. On nas nigdy nie opuści. Nigdy nie zostawi, nigdy nie opuści. Taka jest obietnica. On z nami jest. Nigdy nie, nie każe ci zrobić czegoś, na co nie będziesz gotowy. Ta relacja rośnie powoli i On cię zachęca i ośmiela do robienia coraz większych rzeczy w Jego imieniu. Prawda, nie każe ci stać w tramwaju pełnym ludzi i głosić Ewangelii, jeśli nie jesteś na to gotowy. Nie każe ci nauczać, jeśli nie jesteś na to gotowy. Prawda jest taka, że my nigdy nie jesteśmy na to gotowi. Zaczyna się wiara. Na pewne rzeczy przez wiarę. Ten krok posłuszeństwa tak naprawdę krok wiary. Gdy Bóg do ciebie coś mówi i chcesz sprawdzić, czy to faktycznie Bóg. I wtedy idziesz za tym. A On potwierdza ci wszystko. Przygotowuje przed tobą, jest przed tobą, jest za tobą, wspiera cię. Jest taki, jest taki ojciec, który jest zawsze przy tobie, ale udaje, że go nie ma. Jest za każdym rogiem, jest za oknem.
W szafie. Po cichutku. Patrzy na ciebie, przygląda ci się. Jest na każde twoje zawołanie. Taki jest tata. Kocha cię. Szaleje za tobą. Jesteś jego dzieckiem. Miłowanym. Eee, chciałem powiedzieć dzisiaj o posłuszeństwie w kontekście właśnie wiary. Bo ta wiara, wiecie, yy, Pismo mówi, że masz wiarę jak ziarko gorczycy. To wszystko, to nie będzie rzeczy niemożliwych dla ciebie. I właśnie chodzi o to, że żeby wzbudzać w ludziach wiarę. To, to daje nam coś, by, by w nich wzbudzić to ziarenko. I wtedy już jego wiara może działać. Wiara, ogromna wiara Ojca. Wtedy ma ogromne pole do popisu. Wiecie, to ziarenko gorczycy można przyrównać, nie wiem, czy zdajecie sobie sprawę, ale gdy piorun uderza w ziemię, to dzieje się tak szybko, że to jest niezauważalne, ale najpierw z ziemi idzie malutki impuls elektryczny. To można porównać do tego ziarka gorczycy, maleńkiego ziarka gorczycy, które musimy wzbudzić. I wtedy przychodzi pierdut z nieba i kogoś na przykład uzdrawia. I ludzie teraz wchodzący w relacji, wchodzący w relację z Duchem Świętym, słuchający Jego głosu, Jego serca, dopasowujący się do ich, do Jego częstotliwości, odczuwają różne rzeczy. Na przykład czują to, co kto inny czuje. Spełniają ich te uczucie wewnątrz i oni wtedy wiedzą na przykład, o co się mają pomodlić. To jest... Świat to nazywa empatią, ale to jest dar. To jest dar Ducha Świętego, który jest dany dzieciom Bożym. I możecie wtedy odczuwać różne emocje ludzi. Jeżeli czujecie radość, a nagle wpadacie w jakąś melancholię, zawsze możecie zapytać Ducha Świętego, jeśli to jest bez przyczyny, kogo dotyczy ten stan. Modlić się o tą osobę. Tak jak z, z tym cierpieniem, bólem duszebnym, tak samo jest z, z bólem cielesnym. Również możecie odczuć Po prostu ból. Nie bójcie się tego. Jeżeli nigdy wcześniej was nic nie bolało i nagle czujecie ból w tym miejscu, to znaczy, że macie się o kogoś pomodlić. Gdzieś w okolicy jest ktoś, kto potrzebuje, by ktoś nałożył na niego rękę i pomodlił się o tą rzecz. I gdy spotykacie tę osobę i mówicie, czy nie boli cię to i to, to jest właśnie ten maleńki impuls z ziemi. I oni mówią, tak, wow, skąd wiesz? Bóg mi powiedział. I wtedy modlicie się o tą osobę. Przychodzi grom z jasnego nieba. Dotyka tego impulsu elektrycznego i przepływa Boża moc. Dotyka tą osobę i uzdrawia ją. Jakiś czas temu, gdy wstałem rano, poczułem taki przeszywający ból w kolanie. Nigdy mnie kolano nie bolało. Zaczynam pytać mojego syna najpierw, czy boli cię kolano? On mówi nie, nie boli mnie. Wcześniej miał problemy z kolanem. Więc postanowiłem iść na miasto i poszedłem na miasto i zacząłem pytać napotkanych ludzi, czy boli ich kolano. Pytałem jedną, drugą, trzecią osobę. W końcu już wracałem i szła ekipa chłopaków. To było lato. Oni wracali z, z Woodstocka. Więc możecie sobie wyobrazić, w jakim byli stanie. Trochę byli znieczuleni. Podszedłem do nich i zapytałem, czy któregoś z nich nie boli kolano. Jeden z nich powiedział, tak, mnie boli rano. Rano wpadłem do rzeki i rozwaliłem sobie kolano o kamienie. Zapytałem go, czy mogę się o niego pomodlić. Powiedział, tak, oczywiście. Pomodliłem się o to kolano. Mimo tego, że on był troszeczkę znieczulony, to od razu poczuł różnicę i mógł chwalić Pana za to. Także nie bójcie się używać tego, co Bóg do was mówi. Bo jak lepiej pokazać, że gdzieś w okolicy jest ktoś, kogo coś boli, jak nie przez kilkuminutowe ukłucie gdzieś wewnątrz siebie. Ostatnio, gdy jechałem na konferencję do do Anglii. Miałem ból piersi. Nie bójcie się o tym mówić. Ktoś, ktoś został uzdrowiony. Możesz to również wziąć dla siebie teraz, jeżeli masz problemy z sercem. Możesz to po prostu wziąć i powiedzieć tak, ja mam. Wziąć uzdrowienie. To jest właśnie ten impuls elektryczny w tobie, który ściąga wiarę od Ojca, który jest w niebie. Ostatnio jechaliśmy z, z Januszem i też mówił, że boli go bark. Wiecie, podjeżdżamy na stację benzynową i, i on mówi o tym bólu. Ja mu mówię, no to widocznie gdzieś w pobliżu jest ktoś, kto potrzebuje pomocy. On wyszedł z drugiej strony, dokładnie naprzeciwko nas, w dystrybutorze obok stał facet. Tankował. Janusz się go pyta, czy boli go bark. A on mówi, tak, boli mnie. I mógł się od niego pomodlić. Dokładnie w tym samym miejscu go bolał, z tym, że z drugiej strony. Czasem jest tak, że jest lustrzane odbicie. Ale tak działa tata. Pokazuje nam, kto w okolicy ma problem, byśmy mogli nieść pomoc. Byśmy mogli szerzyć Słowo Boże. Bo ludzie przez osobiste dotknięcie Ojca ich serca mogli poczuć Jego miłość, poczuć Jego dobroć, poczuć Jego miłosierdzie, bo tylko to doprowadza ludzi do metanoi, czyli do pokuty, czyli do zmiany sposobu myślenia. Chciałem dzisiaj, jeżeli ktoś z Was ma bóle, ma bóle tutaj lub z drugiej strony, za żebrami, to chciałem Ci powiedzieć, że jesteś teraz uzdrowiony z tej dolegliwości. Więcej, nigdy więcej Ci to nie będzie bolało. Jezus przybił ten ból do krzyża raz na zawsze dwa tysiące lat temu. Tak byś Ty nie musiał go odczuwać. Amen.
Poczekaj. Ten znowu na moje niebo wlata. E! Jak ci dam, to drogi do domu nie znacie! Posiedź mojego nieba!